Dzisiaj będziemy realizować nie jeden, a dwa przepisy z księgi, która jest totalnie beznadziejna i jestem jej hejterem, ale kończy mi się termin wypożyczenia. Nie będę tutaj sama. Mam zaszczyt gościć u siebie nie byle kogo. No way! Powitajcie gromkimi brawami moją żonę. Więc tak, dzisiaj wykonamy dwa przepisy. Udka w miodzie i czosnku z ziemniakami. Kalafior. Chrupiący kalafior. Co oni tutaj mówią? Kurczę, faktycznie. <laughs> To jest nasz zawodnik.
W szkole. A my mamy... Płonie ogniem.
To ciężka praca. Bardzo ważne pytanie. Czy uważacie, że ja jestem black cat?
Black cat. To jest black cat wannabe.
Jestem black cat. Czy ja nie wyglądam jak black cat? Patrzycie na mnie i sobie myślicie, Boże. Black, golden retriever cat.
Koniec tego pitulenia.
Dwie łyżeczki słodkiej wędzonej papryczki. Papryki, sorry.
O matko, przepraszam.
Uch, tak trochę będzie.
Do, do wszystkiego potrzeba dwóch osób. Ale to jest, to jest takie jak na pizzkę daję też.
I ja mam to wymieszać, czy... Co ja tu mam z tym zjeść, zrobić? Co? Czekaj.
To jest z wielkości twojej głowy.
Nie jestem golden retriever.
A debili przeczytali tą książkę.
Dla debili.
Mm, sorry.
Zobaczyłam kawałek i teraz się przeraziłam.
Co to jest?
Jezus. Było już puzyno. To jest współpraca.
To współpraca. Do wszystkiego trzeba dwojga.
Miau, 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 miau. Tu jest kalafior, niewątpliwie. A on wziął nóż kuchenny i ciął. Było już puzyno.
Było już późno.
<laughs> Okej.
Mm, Okej.
Musimy.
Było już późno. Ej, a znasz takie powiedzenie? Na oko to chłop umarł w szpitalu?
Nie?
Ja też nie.
Kto pytał? Chrupiący kalafior, oczekiwania versus...
We could have been so good together.
Could have been so good together. Jest nowa.
Tak? Póki co nasz kalafior wygląda przepięknie. Mniam.
Na oko.
Na oko to chłop w szpitalu zmarł.
To...
Z racji, że chciałam sobie poprawić humor, weszłam na Vinted i znalazłam koszulkę z merchu T V Girl. Początkowo kosztowała sto trzydzieści złotych na koncercie. Ja ją kupiłam za czterdzieści złotych.
Ej, a... Wyglądają tak.
Myślę, ile dać. Widzieliście, otworzyłam.
Słyszysz sygnał?
Słyszę sygnał.
Słyszę sygnał. Brothers from another mother.
From another mother. Jezus, mam taki nóż, jakiś felerny.
Ja może ci umyję ten czarny. To jest przemoc, nie róbcie tego w domu.
Monte snack.
Montesne.
Pauza.